Ta czwartkowa uroczystość w Bolesławieckim Teatrze Starym była dopełnieniem uroczystości sprzed roku, gdy w trakcie odsłonięcia pomnika Solidarności uhonorowano odznaczeniami państwowymi działaczy bolesławieckiej solidarnościowej opozycji. Tym razem działaczy tej opozycji uhonorowano Krzyżami Wolności i Solidarności, które na wniosek Instytutu Pamięci Narodowej przyznał im prezydent Rzeczpospolitej.
Dzisiaj stolicą regionu jeleniogórskiego jest Bolesławiec. Myślę, że Jelenia Góra nie będzie im tego miała za, za złe. Bolesławiec, Solidarność Bolesławiecka zasłużyła na to. Zasłużyła swoją postawą, swoim działaniem w tym czasie, gdy przyszedł czas próby po trzynastego grudnia, po trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Jarosław Szarek przypomniał też słabo pamiętaną w naszym mieście sprawę związaną z błogosławionym księdzem Jerzym Popiełuszką.
W Warszawie, w świątyni, w której posługiwał na Żoliborzu, w kościele świętego Stanisława Kostki, jest i będzie mała cząstka historii Bolesławca, mała marmurowa tablica od was, ludzi Solidarności, powieszona tam, powieszona tam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym po zamordowaniu tego kapłana.
Krzyże z rąk prezesa I P N otrzymali Anna Borek, Antonina Dudkowska, Jan Filipek, ksiądz Józef Gołębiowski, Roman Janikowski, Eugeniusz Kleśta, Franciszek Kozdra, Marek Krakowiak, Walenty Krzysiek, Jerzy Popioł, Zbigniew Razik, Zbigniew Sałapa, Bogusław Stecko i Lucjan Złotkowski. Pośmiertnie odznaczenia otrzymali Anna Gałążczak, Mieczysław Karol oraz Kazimierz Majewski. W imieniu odznaczonych głos zabrał Jan Filipek.
Wśród tych odznaczeń był jeden krzyż przyznany pośmiertnie naszej pani Ani Gałążczak. Powiem szczerze, że bez tej kobiety chyba by Solidarność Bolesławców słabo by istniała. To była tyran pracy, za który naprawdę jesteśmy dzisiaj wdzięczni. Pani Aniu, jesteśmy tutaj i zwyciężyliśmy. Jest również tutaj na tej sali syn Karola Mietka. Pan prezes wspomniał o tablicy na Żoliborzu. Tak, to ten Mietek Karol wspólnie tutaj z kolegą Frankiem i Adamem ciężką bryłę w stanie wojennym zawieźli i tam zamontowali.
O znaczeniu dla współczesności całego dzieła Solidarności i wszystkich działań wielu niewymienianych z imienia i nazwiska działaczy Związków Zawodowych Solidarność przypomniał starosta bolesławiecki.
To są te osoby, dzięki którym ja, i państwo pełnicie swoje funkcje. To są te osoby, dzięki którym jesteśmy obywatelami wolnego świata, tak jak mieszkańcy innych wolnych krajów. To dzięki temu, że oni w trudnych latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych postawili się wielkiemu kolosowi komunizmu, my dzisiaj możemy tu w tym teatrze spotkać się i cieszyć się, że właśnie nadszedł taki moment, kiedy możemy im razem podziękować.
Ja się bardzo cieszę dzisiaj, że wśród osób wyróżnionych, zasługujących niewątpliwie na to wyróżnienie, mamy aż co najmniej trzech honorowych obywateli miasta. Cieszę się bardzo, że Janek Filipek, Zbyszek Razik. Szczególnie się cieszę, widząc księdza Gołębiowskiego, który wciąż jest w formie, a przecież to ksiądz był takim, jest wciąż kapelanem Solidarności, człowiek, który od osiemdziesiątego pierwszego roku corocznie organizował wspólnie, organizowaliśmy mszę trzynastego grudnia i bardzo dużo inicjatyw.
Szef regionalnych struktur N S Z Z Solidarność zwrócił z kolei uwagę na to, że wielu z działaczy antykomunistycznej opozycji i tych uhonorowanych w tym dniu nadal czynnie działa, krzewiąc ideały tamtego ruchu.
Dziękuję Wam za to, że jesteście cały czas Solidarnością, że w roku osiemdziesiątym Solidarność budowaliście, w późniejszych latach broniliście ją przed represjami komunistycznymi, po odzyskaniu niepodległości odbudowywaliście ją z własnym zaangażowaniem i wielu z Was dzisiaj również w dalszym ciągu działa w Solidarności. Wielu z Was dzisiaj jest aktywnych, oddanych po prostu naszej sprawie.
Prezes I P N Jarosław Szarek podkreślił też to, jak nadal ważne są te idee, które legły u podstaw wolnościowego zrywu Solidarności z tamtych czasów.
Jakże się cieszę, że są tutaj wszystkie władze, najwyższe władze Bolesławca, powiatu bolesławieckiego, bo ta praca Solidarności się nie kończy. Dzisiaj liderzy, bohaterowie Solidarności, ci z pierwszych stron gazet, często w dużym konflikcie, często dopuszczają się czynu, które są wstydem do Solidarności. Ale to siłą Solidarności jest idea, która za tym ruchem stała. To jest wolność, to jest prawda, to jest uczciwość, to jest sprawiedliwość.